Hej, cześć, siemano, z tej strony Exter. Dzisiaj znowu gramy sobie, może nie gramy, ale będziemy sobie otwierać paczuszki z Pokémon Trading Card Game Online. Tak, będzie dzisiaj no te 5 paczek plus jeszcze dwie, bo sobie przejdziemy do sklepu. Paczki sobie kupimy. Czy tutaj to się... Nie. Gdzie tu się to kupuje te paczuszki? Wiecie co? Chyba tutaj. Trzeba przejść do sklepu. No, a ja byłem w tym. Okej. To teraz pytanie. Jakie tutaj booster packi sobie kupimy? Czy ten z Mewtwo? Czy może Ancient Origins? Albo Roaring Skies? Weźmy sobie Breakpoint ten. Redeem. Confirm. Okej, done. I weźmy sobie w kolekcję. Dobra, nagrywa się to? Tak, nagrywa, dobra. To weźmy sobie, zróbmy taki openingek. No, to od czego zaczniemy? Może od tej paczki, w której jest jeden. No. A, dzięki za wszystkie łapki, subskrypcje oraz komentarze. No, jakaś rzadka karta. Będzie to Poliwrath. Okej, okej. Wszystko nowe, no bo ja tu, wiecie, niedawno zacząłem. Dobra, otwórzmy sobie tą, co żeśmy kupili. No, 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 no. I Garbodor. Wiecie co, nie mam jego poprzedniej ewolucji, tak to bym się cieszył, bo to jest jeden z moich ulubionych Pokemonów. Zresztą mam go sam w kartach swoich, takich w realu, nie? No, no, no. I Camerupt, okej. No, kolejna paczuszka. Co tu będzie? Co tu będzie? No, już mi się podobają karty. O, Regice! O, jest! Regice jest! O, tak. Jedna z moich ulubionych kart w tej grze.
I wiecie, nie wiem, czy wiecie, skąd ją znam. Dwie rzadkie karty. I... O, Golurk! Wow! Wow! Ale karta, nie? Porygon 2. Cotton. Persian. Baltoy. Eevee. Combee. Forest Giants Plants. Okej. No już ten opening uważam za udany, a tutaj jeszcze dwie paczuszki mamy do otworzenia. Jeśli nie wiecie, skąd dostałem te karty, to kolejne. To są o... Druddigon. Taki ten. Chociaż mam go w tych dekach innych, ale ten ma o 10 więcej życia, więc. No i ma o 20 więcej ataku, ale no, jeśli nie wiecie, skąd dostałem te paczuszki, to jest to za trzeci dzień zalogowanie się na tą grę. Tak. A teraz będzie... Ja jestem czwarty dzień i w piątym dniu kolejne paczuszki przyjdą, więc... Dzisiaj jest... Uuu, proszę państwa, co tu się dzieje? Big Tusk. <laughs> O Boże, Big Tusk. Ale nie, no dużo za... Nie, czekaj, teraz damage for each. A, myślałem, że plus jeszcze. Ale okej. Opening uważam za udany. No. I to by było chyba wszystko w tym odcinku. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, jeśli chcecie więcej openingów z Pokemon Trading Card Game. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!